Gdy zbadamy to, jak zmieniały się ceny w poszczególnych latach i wyciągniemy z tego średnią, otrzymamy ich sezonowość w całym roku. Jeśli jesteście ciekawi, jak taka sezonowość przedstawia się dla złota i srebra na bazie obserwacji ostatnich kilkudziesięciu lat i gdzie się według tego wzorca obecnie znajdujemy, nie mogliście trafić lepiej. Zanim jednak do sezonowości przejdziemy, mam dla Was kilka wykresów i ciekawostek z obszaru złota i srebra, jakie się ostatnio pojawiły. Zatem koniecznie zostańcie ze mną do końca. Na pierwszy ogień podsumowanie listopadowych poczynań NBP w zakresie zakupów złota, które okazały się drugimi największymi w tym roku. Ze zaktualizowanego pliku z wartością aktywów rezerwowych dowiadujemy się, że wartość posiadanego przez NBP złota to 156,5 miliarda złotych. Odnosząc to z kolei do całości rezerw na poziomie 889,7 miliarda złotych, złoto ma w nich teraz udział na poziomie 17,59%. Zauważcie tylko, że na koniec października było to 17,73%. Ten spadek udziału złota pomimo listopadowych zakupów wynika z tego, że w poprzednich tygodniach mieliśmy korektę cen wyrażonych w złotym. Jeśli przeliczymy wartość złota na koniec listopada na uncje i tony, a więc w oparciu o cenę złota z porannego fixingu LBMA na ostatni dzień miesiąca oraz cenę dolara z tabeli kursów walut Narodowego Banku Polskiego z tego samego dnia, to okaże się, że w ubiegłym miesiącu rezerwy złota NBP zostały zwiększone o 21,05 tony i jest to drugi po wrześniu miesiąc z największymi zakupami w tym roku. We wrześniu kupiono bowiem minimalnie więcej, bo 21,77 tony. Biorąc z kolei pod uwagę zmiany całości posiadanych rezerw złota, te wynoszą obecnie 448,24 tony i jak widzicie osiągają systematycznie kolejne rekordowe poziomy. Możemy także zobrazować w czasie zmianę udziału złota w rezerwach Narodowego Banku Polskiego. Wzrost tego udziału przyspieszył wyraźnie od wiosny ubiegłego roku z okolic 8% do obecnych około 17,5%. Celem, jak zapewne wiecie, jest 20%. Choć jeśli intryguje Was wątek wyrównywania rezerw nie tyle względem całości aktywów rezerwowych, co 4% względem PKB w całej strefie euro, zerknijcie na materiał sprzed 4 tygodni. Przechodząc teraz do ostatnich zmian cen złota, na poziomie wykresu wyrażonego w dolarze widać, że kupujący w powyborczym otoczeniu ewidentnie wytracili dynamikę, co w dużej mierze może być zasługą odciągania zainteresowania przez rynek akcji, ale i kryptowaluty, z testującym okrągłe 100 tysięcy dolarów bitcoinem na czele. Złoto na dziennym wykresie przekroczyło w listopadzie linię trendu wzrostowego, po której cena poruszała się od lutego. Co więcej, spoglądając na zmiany od września do teraz, można tu także dostrzec ideę formacji głowy z ramionami, która mogłaby sygnalizować, że sprzedający nie powiedzieli jeszcze ostatniego słowa, zwłaszcza gdy jej prawe ramię konstruowane jest już pod przełamaną linią trendu wzrostowego.
Aby te korekcyjne ryzyka zostały odsunięte na bok, kupujący musieliby z przytupem powrócić powyżej 2720-2750 dolarów, a więc załamać ten zwiastujący korektę układ. Wówczas każdy, kto próbował grać na spadek cen, byłby zmuszony uciekać z rynku, tym bardziej dynamizując jeszcze ruch cenowy. O ile zachowanie dolarowej ceny złota może sygnalizować ryzyko rozbudowania korekty, o tyle nieco bardziej pozytywnie prezentuje się na chwilę obecną wykres ceny złota, ale wyrażonej w PLN, gdzie relatywna siła względem ceny dolarowej wynika z osłabienia złotego w tym samym czasie. Co więcej, jeśli zmierzymy różnicę między szczytami z października i listopada oraz dołkami z listopada i grudnia, to będą one takie same. To z kolei może nam sugerować, że pojawia się w tym przypadku możliwość wystąpienia jedynie korekty pędzącej, zwanej także nieregularną, a więc najbardziej pożądanej przez wszystkich kibicujących szybkiej kontynuacji trendu. Także miejsce jej wystąpienia ma spore znaczenie, a więc po rozbiciu oporu wyższego rzędu, za który w tym przypadku można by uznać strefę poprzednich maksimów w obszarze 9,5 tysiąca do 9800. Jeśli wrócimy do wykresu ceny dolarowej, to zwróćcie uwagę na to, co wydarzyło się po wykonaniu fali wzrostowej tuż po rozbiciu 2100 dolarów. Na przełomie kwietnia i czerwca rynek chwilę odpoczywał, tworząc układ właśnie przypominający także korektę pędzącą. O czym zresztą doskonale wiedzieli wszyscy śledzący nasz profil na platformie X. Skoro więc rynek złota odpoczywał nieco w ostatnich tygodniach po ostatnim rajdzie cenowym, spójrzmy teraz, jak to zachowanie ceny ma się do tytułowej sezonowości. A zrobimy to na bazie 56-letniej historii zmian cen złota. Do kalkulacji została także wzięta sztywna cena złota sprzed 1971 roku, ale w całym badaniu średniorocznego przebiegu z tego okresu nie ma to na szczęście większego znaczenia. Po pierwsze, cena się wówczas nie zmieniała, a po drugie, zakładając, że badanie musiało zostać zakończone na 2023 roku, sięgamy tym sposobem do 1968 roku, a więc 3,5 roku z 56 badanych, czyli 6% okresu, zaburza nam lekko końcowy wynik. Niemniej jednak, spoglądając na tak uśredniony przebieg zmian cen złota w poszczególnych częściach roku widać, że można tu w zasadzie wyróżnić trzy fale wzrostowe. Idąc od chwili obecnej, najbliższa z nich powinna się statystycznie rozpocząć w okolicach połowy grudnia i trwać mniej więcej do końca lutego. Druga przypada na okres od połowy marca do początku czerwca, natomiast trzecia z nich od okolic początku lipca do początku października. Jeśli jesteście ciekawi, jak wypadł obecny rok na tle tej sezonowości, to nakładamy obydwa wykresy na siebie. Wyraźnie nie zgadza się tu początek roku, gdy na rynku złota pojawiła się korekta. Od okolic kwietnia zachowanie dolarowej ceny względem jej sezonowego wzorca zaczyna już jednak chwytać korelację, a więc mamy wspomnianą chwilę wcześniej korektę pędzącą i rozpoczęcie kolejnej fali wzrostowej mniej więcej z początkiem lipca.
Ostatnie tygodnie od okolic października to także korekta, w tegorocznym przypadku w kształcie głowy z ramionami. Obecnie zatem wchodzimy właśnie w połowę grudnia i jeśli uśredniona historia poprzednich ponad 50 lat ma nam coś podpowiadać, złoto miałoby szansę na ponowny wzrost zainteresowania w kolejnych kilkunastu tygodniach. Zwłaszcza że na początku tego roku od sezonowego wzorca się oderwało, a zatem być może dla odmiany na początku 2025 roku zachowa się bliżej owego wzorca. W tym miejscu przechodzimy do kolejnego wykresu związanego ze złotem, który zrobił na mnie w ostatnich dniach niemałe wrażenie, a który znają już osoby śledzące nasz profil na X. Otóż spójrzcie, jak wygląda wykres złota podzielonego przez godzinowe zarobki w USA. Innymi słowy, wykres ten pokazuje Wam, ile godzin przeciętny Amerykanin musi pracować na uncję złota. W okolicach 1980 roku było to 80 godzin, podobnie jak w okolicy 2011 roku. Do owych 80 godzin zaczynamy się zbliżać także obecnie. I teraz najciekawsze, prawdopodobnie części z Was, kształt tej relacji ceny złota do godzinowych zarobków w USA wydaje się znajomy. Pierwsze, co przyszło mi do głowy patrząc na ten wskaźnik, to kształt wykresu srebra za ten sam okres. Jeśli spojrzycie teraz na te dwa wykresy jeden pod drugim, wyglądają one bardzo podobnie. Wniosek, który mógłby płynąć z ich wysokiej korelacji, jest więc moim zdaniem taki, że srebro jest m.in. funkcją dostępności złota dla przeciętnego Amerykanina. Innymi słowy, w sytuacji, w której cena złota silnie wzrośnie, stając się mniej przystępna w relacji do przeciętnych wynagrodzeń, popyt uaktywnia się na znacznie tańszym srebrze. Obecnie około 85 razy tańszym. Jeśli jesteście natomiast ciekawi przebiegu tego wykresu na ponad 150-letniej historii, to prezentuje się on jak na załączonym obrazku. Historycznie relacja złota do srebra znajduje się teraz zdecydowanie w górnym pasmie odchyleń od średniej. Średniej, która intuicyjnie na tym wykresie wypaść powinna bliżej wartości 50. Zanim przejdziemy do wykresu srebra, rzućcie jeszcze okiem na ostatnie lata i relację popytu do podaży. Na przestrzeni ostatnich 10 lat tylko w trzech przypadkach pojawił się niewielki deficyt. Ostatnie 4 z rzędu, biorąc już pod uwagę szacunki na rok obecny, to niemal 20% deficyt. Jeśli z kolei spojrzymy na strukturę sektorową tego popytu w ostatnich 10 latach, to systematycznie rośnie znaczenie zapotrzebowania ze strony przemysłu. Jeszcze w 2015 roku z tego sektora generowana była raptem połowa popytu na srebro. W tym roku będzie to prawdopodobnie 84%. Jak na razie w czołówce przemysłowego zapotrzebowania pozostają panele fotowoltaiczne i samochody elektryczne. Tutaj z kolei zobaczyć możecie, jak zmieniała się od 2008 roku globalna produkcja energii z paneli fotowoltaicznych, ale co ważniejsze, także szacunki na lata kolejne. Choć jesteśmy po solidnych wzrostach, z obecnych poziomów zapotrzebowanie ma się jeszcze niemal podwoić na przestrzeni kolejnych 10 lat. Przechodząc teraz do zachowania ceny srebra, jak doskonale wiecie, także i tutaj od połowy października pojawiła się około 15% korekta, która podobnie jak na złocie przybiera kształt zbliżony do głowy z ramionami. Sęk w tym, że o ile w przypadku złota doszło już do przekroczenia tegorocznej linii trendu wzrostowego, O tyle w przypadku srebra wykres zdołał ją utrzymać. Co więcej, jeśli spojrzycie na przełamaną wcześniej linię spadkową, na której budowana była korekta od maja do sierpnia, to obecna korekta także zdołała na niej wyhamować, tworząc przy okazji formację podwójnego dna, z której bykom udało się już na początku tego tygodnia wybić, podważając jednocześnie ideę zwiastującej spadki głowy z ramionami. To zatem tak, jakby złoto rozprawiło się z obszarem 2750 dolarów. Jest to o tyle nietypowe, że srebro technicznie znalazło się krok przed złotem, co może sugerować, że w kolejnej fali to właśnie srebro zacznie nadrabiać wcześniejsze zaległości, zbijając przy okazji wskaźnik złota do srebra na niższe wartości. W kontekście srebra polecam Wam również śledzić jego losy w następnych, ostatnich już dniach tego roku. W bardzo wysokim, bo aż rocznym interwale mamy obecnie szansę na rekordowe zamknięcie. Rok 1979 kończył się na poziomie 28 dolarów, natomiast rekordowy do tej pory 2010 rok na poziomie 30 dolarów i 86 centów. Jeszcze lepiej widoczne będzie to w sytuacji, gdy z wykresu świecowego przeskoczymy sobie na liniowy, rysowany po cenach zamknięcia, na którym to przy okazji naszym oczom ukazuje się potężna czasowo filiżanka z uchem, skorelowana z omawianą już wcześniej relacją ceny złota do godzinowych zarobków przeciętnego Amerykanina. Stali bywalcy naszego kanału, do których dołączyć możecie też klikając przycisk subskrybuj, pamiętają zapewne, że srebro w długim terminie skorelowane jest także z realną ceną złota, a więc ceną złota skorygowaną o inflację, które to złoto skorygowane o CPI w ostatnich miesiącach ze swojej ponad 40-letniej filiżanki z uchem już się wybiło, co sugeruje, że w kolejnych latach ma ono szansę wyprzedzać inflację w USA, a więc zwiększać siłę nabywczą jego posiadaczy. Na koniec zostało nam jeszcze spojrzenie na sezonowość ceny srebra. W tym przypadku udało mi się dotrzeć do wykresu budowanego na bazie lat 1975 do 2020, którego przebieg zbliżony jest z grubsza do uśrednionego przebiegu ceny złota, który widzieliście już wcześniej. Z historii tych 45 lat także wynika, że w okresie od połowy grudnia do drugiej połowy lutego mamy szansę zobaczyć lepsze zachowanie cen srebra. Dalej czekać nas może statystycznie kilka miesięcy uspokojenia, by ruszyć z kolejną falą wzrostową od lipca do października, gdzie pojawi się trwający do połowy grudnia przystanek. Pamiętajcie natomiast, że ta sezonowość nie jest absolutnie żadną gwarancją jej powielenia w przyszłości, ale jedną z podpowiedzi, co działo się w analogicznym okresie czasu w przeszłości. Najlepszym tego przykładem był początek tego roku na złocie, gdy sezonowość podpowiadała wzrost, a faktycznie obserwowaliśmy korektę. Dajcie znać, czy bierzecie pod uwagę aspekty sezonowości w wyznaczaniu sobie momentów do kupna lub sprzedaży, a jeśli nie, to jakie czynniki decydują o zawarciu przez Was transakcji. Chętnie zerknę na Wasze pomysły w komentarzach pod filmem. W tym miejscu dotarliśmy do końca. Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejny piątek.